Witam Państwa bardzo serdecznie o poranku. Pogoda u nas przepiękna, słońce świeci, niebo błękitne, jeszcze trochę jest biało, ale myślę, że to już będzie pożegnanie zimy. Wprawdzie mówią, zapowiadają w prognozach pogody, że mają być gwałtowne śnieżyce, ale widzę, że temperatury są dość wysoko na plusie na najbliższe dni, więc oczekuję, że zima przynajmniej chwilowo na dłuższy czas ustąpi. A ja Państwa zapraszam do ogrodu marzeń wirtualnego, natomiast na żywo serdecznie zapraszam od wiosny do jesieni, bo wtedy Państwo najczęściej przyjeżdżacie, najchętniej, żeby zobaczyć, porównać, czy rzeczywiście ogród wygląda tak, jak prezentuje się na filmach, czy na zdjęciach na moim blogu. A więc przygotujcie pyszną herbatę, kawę i zapraszam na wspólny spacer. Z okna salonu spoglądają na nas przepiękne, kolorowe koleusy. Ślicznie wyglądają właśnie od strony, od zewnątrz, od ogrodu, bo tak jak mówiłam, odwracają się do słońca. Tutaj rośnie posadzony oczar. Oczar o żółtych kwiatach na tle topniejącego śniegu wygląda tak szaro i buro. Jeszcze, jeszcze nie ma kwiatów, jeszcze nie kwitnie, ale to wszystko zależy od odmiany. Są takie, które już zaczęły kwitnąć. Ja zaraz podejdę do czerwonego i sprawdzę, być może czerwony zaczął już kwitnienie. Pąki są, więc liczę, że i kwiaty też będą. Idę alejką, żeby odwiedzić oczar czerwony. Tutaj jest oliwnik dwubarwny. Oliwnik rośnie zawsze bardzo pięknie. Teraz troszeczkę po nocy z lekkim mrozem ma liście pozwijane, ale właśnie tak zachowują się rośliny zimozielone liściaste, między innymi też rododendrony. Tutaj jest kolejny oczar. Ale, o, ale tutaj, hmm, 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 czy to mi się tak uda i pokażę, już zaczyna się coś dziać. Pojawiają się pierwsze takie maleńkie, czerwone, czerwonawe kwiaty. Po prawej stronie widzę wyraźnie, że zaczynają rozkwitać. O, ale widzę też, że tam dalej też. Czyli czerwony jakby chyba będzie mm, tym wcześniej kwitnącym.
W tym pierwszym, no tutaj kwiaty muszą być chyba raczej w takim większym rozkwicie, żebym to mogła Państwu po prostu pokazać. Spróbuję tak przybliżyć. Po prawej stronie tutaj widać takie maleńkie zaczerwienienie i widać też tam. Ja w rzeczywistości widzę to zupełnie inaczej niż widzi to kamera. Bardzo się cieszę, że oczary będą kwitły. One są maleńkie, sadzone są w ubiegłym roku, więc nie są to jeszcze duże krzewy, ale właśnie bardzo się cieszę z tego powodu, że są to krzewy kwitnące zimą. Staw jeszcze zamarznięty, skuty tutaj lodem. Gdy wcześniej była odwilż, rybki pływały, później nastały czasy z silnym mrozem i mam nadzieję, że rybkom udało się przetrwać. Pięknotka Bodiniera też wygląda bardzo ładnie. Jej śliczne fioletowe korale są przepiękną ozdobą tego krzewu. Jest troszeczkę przycięty i liczę, że będzie się tutaj dobrze czuł i wspaniale rozrastał. Kalina bodnatanska też pąki są coraz bardziej różowe, ale jeszcze, jeszcze tak trochę dalekie do kwitnienia, choć wyraźnie już tutaj, oj, ale mnie ten pies zawsze nagle przestraszył, ale wyraźnie widać, że będzie pięknie miała różowe kwiaty. W ubiegłym roku też miała kilka, ale znacznie mniej. W tym roku widać tych pąków bardzo dużo. A tutaj Edgeworthia papierodajna i jej kwiaty, bo to są na pewno pąki kwiatowe, ale kwiaty są żółte. Teraz te pąki są takie dosyć ciekawe, takie jakby były mm, z taką białą watą. Bardzo ciekawie wyglądają i na każdym końcu tutaj tych pędów jest pąk kwiatowy, więc też z niecierpliwością czekam na jej kwiaty, pierwsze kwiaty w naszym ogrodzie. Zdaje się wyglądać dosyć dobrze i chyba te zimy mroźny czas przetrwała dobrze, pomimo że ja jej nie osłaniałam. Dlaczego? Nasze źródła podają, że w naszym klimacie przetrwa bez okrycia do minus siedem stopni, ale na etykiecie wyraźnie było napisane, że przetrwa mrozy do minus trzydziestu stopni, a więc być może y, są to po prostu różne odmiany, to jest odmiana bardziej odporna. Wygląda na to, że na razie wszystko jest tutaj w porządku.
Podejdziemy teraz do rabaty, na której rosną ciemierniki. I tutaj są ciemierniki białe, które rosną już tutaj kilka lat. Niespecjalnie jakoś tak rozrastają się w większe kępy, ale co roku kwitną. To są ciemierniki białe, róża Bożego Narodzenia, która powinna zakwitnąć na Boże Narodzenie. Była akurat w pąkach, teraz jeszcze nie ma kwiatów rozkwitniętych, ale pąki już są duże. Tamta kolejna też. Tutaj jest ciemiernik też biały, który kupił mąż i posadziłam, ale kwiaty zrobiły się chyba od mrozu takie dosyć niezaładne. Natomiast tutaj są ciemierniki glandorskie. To są ciemierniki, które w ubiegłym roku sadziliśmy. Mąż mi kupił i proszę zobaczyć, tutaj już wyraźnie widać pąki kwiatowe, czyli będą przepięknie kwitły. Gdy kwiaty będą już większe, wyższe, to wówczas poobcinam liście. To nie jest konieczny zabieg, ale żeby wtedy kwiaty bardziej były widoczne, obcina się liście. Podejdę tutaj dalej. Tutaj są ciemierniki, które też posadziłam, gdy mąż kupił na święta Bożego Narodzenia, tuż przed świętami. I muszę powiedzieć, że tak po tym, po tych mrozach, no wyglądają troszeczkę nie za ładnie, ale zobaczymy, co będzie dalej. W końcu powinny przetrwać, bo są to rośliny zimowe i mróz nie powinien im raczej sprawiać problemu. Przynajmniej te tutaj w gruncie radzą sobie naprawdę bardzo dobrze, ładne mają liście. Nie chcę tak za bardzo podnosić, bo są troszeczkę takie zmrożone, sztywne, żeby nie urwać. I tutaj też są kolejne pąki kwiatowe. Proszę zobaczyć tutaj, nie wiem, tak słońce akurat świeci, tutaj jest jeden, a tutaj jest następny i tam widzę też. Tak więc kwiaty ciemierników będą. Tutaj jest kolejny, trzeci ciemiernik, który również był posadzony w ubiegłym roku. On także ma pąki kwiatowe i też dosyć nawet ładnie wygląda. No niektóre liście tutaj przemarzły, zrobiły się brzydkie, ale te młodsze są zielone i ładne. Tam mam posadzone ciemierniki, tak naprawdę po jednym, po dwa liście widzę. To są ciemierniki, które też Państwu pokazywałam. Jak pamiętacie, kupiłam nie w doniczkach, kupiłam w takich foliowych torebkach i był dosłownie maleńki korzonek, troszkę ziemi. Bardzo tutaj miałam obawy, czy one rzeczywiście urosną, ale udało się, podlewałam, pilnowałam i faktycznie rosną, więc jest szansa, że skoro urosną większe, to i kwiaty też będą.
Idę na skalniak, żeby sprawdzić i zobaczyć, jak się ma wilczomlecz mirtowaty. O dziwo, proszę Państwa, wszystko tutaj jest w porządku. I jest ciekawostka, ten wilczomlecz wyraźnie przez zimę urósł. Ma bardzo długie pędy, też nie chcę go ruszać, bo jest tutaj śnieg, jest zmrożony. Tutaj długie pędy, tutaj, a więc rośnie wspaniale. Na początku posadziłam go w takim miejscu półcienistym, bardziej wilgotnym, ale źle się tam czuł, nie chciał rosnąć. To jest roślina, która kocha słońce i wilgotne podłoże, więc posadziłam go tutaj na skalniaku, podlewam, no i rośnie znakomicie. Nawet przez chwilę przyszedł mi taki pomysł, czy nie posadzić go razem z koleusami w donicach, które, takich metalowych, które zrobił na słupkach mąż, ponieważ jest to też bardzo dobra roślina do donic, tylko koleusy musiałyby być na pniu, tak żeby korona koleusów była wyżej, żeby oczywiście nie zasłaniały wilczomlecza mirtowatego, bo wtedy nie będzie rósł, potrzebuje słońce. No, mogłabym spróbować jeszcze, jeszcze nie wiem, jeszcze się zastanawiam nad takim połączeniem, czy będzie to w ogóle dobre połączenie. Koleusy też lubią wilgoć i też lubią słońce, tylko żeby jedno drugie nie zacieniało. W ogródku japońskim śniegu już zdecydowanie nie ma, a też było go tutaj sporo, zasłaniał wszystkie rośliny i nic nie było widać. Zaczynają kwitnąć wrzośce. Mam wrzośce białe, wrzośce różowe i wrzośce różowe pierwsze kwiaty już się pojawiły. Zresztą białe też tutaj już widać. Niby leży śnieg, a one już kwitną. Myślę, że warto postawić na rośliny w ogrodzie, te, które również kwitną zimą, bo wtedy ogród jest ciekawszy, jest weselszy, no i oczywiście bardziej kolorowy, a przecież my zimą bardzo potrzebujemy tych kolorów, no i przede wszystkim też słońca, ale na słońce no nie mamy wpływu, natomiast na rośliny w ogrodzie jak najbardziej już tak.